Wyładowania elektryczne, takie jak uderzenie pioruna, to bardzo gwałtowne procesy trwające ułamki sekund. Fotografowanie ich wymaga cierpliwości i wielu prób. Ale zamiast czekać na dobry moment, możemy sami wywołać i uwiecznić pioruny. Pomysł nie jest nowy, bo pochodzi z drugiej połowy osiemnastego wieku. Wtedy to niemiecki fizyk Georg Lichtenberg eksperymentował z ładunkami elektrostatycznymi. Przyglądał się kształtom, jakie powstają podczas przykładania wysokiego napięcia do izolatorów. Wizualizował je, sypiąc na naładowane powierzchnie drobne proszki, siarkę lub tlenki ołowiu. Kształty te przeszły do historii jako figury Lichtenberga. Takie same wzory obserwujemy między innymi na skórze ludzi porażonych piorunem, ale wykorzystywane są również w sztuce. Dwuwymiarowe figury Lichtenberga jesteśmy w stanie wyrzeźbić w drewnie, przykładając do niego wysokie napięcie. W naszym wypadku będzie to dwa tysiące woltów. Powierzchnię pokrywam warstwą przewodzącego roztworu sody oczyszczonej. Widać, jak prąd płynący między elektrodami wypala sobie drogę w drewnie. Te figury były płaskie. A czy jesteśmy w stanie wykonać takie rzeźby, ale trójwymiarowe? Tak. Odpowiednio wysokie napięcie może spowodować przebicie izolatora. W przypadku powietrza potrzeba sześciu tysięcy voltów na każdy centymetr. Gdy jest to ciało stałe, przebicie pozostawia w nim trwały ślad. Aby uzyskać trójwymiarową rzeźbę, musimy wprowadzić ładunki do wnętrza izolatora. Posłuży nam do tego wiązka elektronów z akceleratora. Sprawdźmy, co stanie się, jeśli napromienimy ten blok akrylu, który wcześniej delikatnie nawierciliśmy. Na podglądzie z kamer przemysłowych obserwujemy, jak nasze próbki przejeżdżają przez zakręty w labiryncie chroniącym przed promieniowaniem. Gdy próbki znajdą się bezpośrednio pod wiązką, widzimy, że zaczynają świecić. Jest to efekt gwałtownego hamowania elektronów rozpędzonych do prędkości bliskich prędkości światła, znany jako promieniowanie Czerenkowa. Na pierwszy rzut oka widać, że nasz materiał zmienił kolor. Nazywamy to solaryzacją. Możemy też zaobserwować dużo ciekawsze zjawisko. Po napromienieniu wewnątrz materiału zgromadzony był olbrzymi ładunek wstrzykniętych do środka elektronów. Wcześniejsze nawiercenie lub uderzenie płyty spowodowało powstanie naprężeń mechanicznych, wokół których doszło do gwałtownego rozładowania, czyli przebicia. To, co widzimy, to ślad po tym przebiciu. Zamrożony piorun.
Jeśli przyjrzymy się dokładniej naszej rzeźbie, zauważymy, że każdy jej fragment podobny jest do całości. Obiekty o takiej własności nazywamy fraktalami i często obserwujemy w przyrodzie, na przykład liście drzew, spękana gleba czy struktura płuc. Figury Lichtenberga to wspaniały przykład, że nauka może być nie tylko zrozumieniem świata wokół, ale też inspiracją dla dzieł sztuki.